Dieta przy nietolerancji laktozy, zasady. Jakie produkty mokreska naje? Dieta przy nietolerancji laktozy, zasady. Jakie produkty mokreska naje? Dieta przy nietolerancji laktozy jest formą leczenia osób, których organizm nie trawi cukru znajdującego się w mleku. Tego typu dieta łagodzi objawy nietolerancji pokarmowej i zapobiega ich ponownemu pojawieniu się. Na czym polega dieta przy nietolerancji laktozy? Czy zawsze trzeba całkowicie wykluczyć z jadłospisu cukier mleczny? Jakimi produktami mokreska na zastąpi mleko i jego przetwory? Dieta przy nietolerancji laktozy to dieta eliminacyjna, która jest formą leczenia objawowego nietolerancji laktozy. W związku z tym jest ona przeznaczona dla noworodków, niemowlęt, dzieci i dorosłych, których organizm nie trawi cukru mlecznego. Dieta przy nietolerancji laktozy zakłada całkowitą eliminacji z jadłospisu, dieta bezlaktozowa, lub jedynie ograniczenie spokreska życia produktów zawierających laktoz. Nie zawsze trzeba bowiem zupełnie wyklucza z diety cukier mleczny. Uzupełnieniem leczenia dietetycznego mogły tabletki zawierające laktaz. Konkretne zalecenia zależą od postaci nietolerancji laktozy, nasilenia objawów i wieku chorego. Dieta przy nietolerancji laktozy, zasady. Osoby z pierwotnym i wtórnym, nabytym, niedoborem laktazy nie muszą całkowicie eliminować z diety mleka i innych produktów zawierających cukier mleczny. Mok jest pokreska ywa, ale w ograniczonych ilościach, konieczne jest jedynie poznanie swojego dopuszczalnego limitu. Wyjątkiem jest sytuacje, kiedy objawy nietolerancji pokarmowej jest bardzo nasilone, wówczas należy zastosować diet bezlaktozow. Z kolei osoby z wrodzonym niedoborem laktazy muszą bezwzględnie stosować diet bezlaktozow przez całe życie, ponieważ nie toleruj nawet niewielkich ilości pokreska żywienia zawierającego cukier mleczny. Nieprzestrzeganie zasad diety mokreska nawet zagra kreska a ich kreska życiu.
Dieta przy nietolerancji laktozy, co mokreska na je? Większość osób dorosłych z nabytym lub pierwotnym niedoborem laktazy toleruje niewielkie ilości produktów zawierających cukier mleczny. Zazwyczaj jest to jednorazowa dawka około 5-10 g laktozy, czyli pierwsza druga mililitrów słodkiego mleka. Dlatego u tych chorych nie ma potrzeby całkowitego wykluczania produktów mlecznych z diety, a jedynie ograniczenie ich spokreska życia oraz wybieranie produktów mlecznych o niewielkiej zawartości laktozy. Nale kreska Y jedynie określi indywidualny poziom tolerancji laktozy, obserwuj cezale kreska nomizy ilości spokreska mleka a pojawianiem się objawów nietolerancji. Osoby z pierwotnym i nabytym niedoborem laktazy mogą spokreska produkty mleczne poddane procesowi fermentacji, np. malanka, kwana, mietana, sery pleniowe, kefir, jogurt, ponieważ kreska zawarte w nich bakterie probiotyczne produkują laktaz, a tym samym wspomagaj proces rozkładu cukru mlecznego. Po ich spokreska objawy nietolerancji pokarmowej się nie pojawiaj, co więcej, zmniejszaj stopień ich nasilenia. Dodatkowo tego typu produkty mogą wyrównać niedobory wynikające z wyeliminowania mleka i produktów mlecznych z jadłospisu. Bezpiecznie mokreska na spokreska ywa tak kreska sery twarde dojrzewajce, TJ, cheddar, gouda, parmezan, ponieważ kreska praktycznie nie zawieraj laktozy, w związku z tym na ogół jest dobrze tolerowane przez osoby z nietolerancji tego cukru. Równie kreska w serach kremowych np. brie, fromage czy w serach topionych zwarto laktozy jest mniejsza w porównaniu np. Ponadto w sklepach mokreska na znaleźć mleko o obni kreska onej zawartości laktozy, które jest dobrze tolerowane przez osoby cierpiące na ten typ nietolerancji pokarmowej. Uzupełnieniem leczenia dietetycznego mogły tabletki zawierające laktaz, które mokreska na spokreska ywa bezpośrednio przed planowanym pokarmem SK badajcym si z nabiabu. Ułatwi one trawienie mleka oraz ogranicz występujące po jego spokreska yciu nieprzyjemne dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego takie jak dwukropek WZD-cia, uczucie pewności, bóle brzucha, nudności, biegunki i kolki jelitowe.
Dieta przy nietolerancji laktozy, czym zastąpi mleko? Osoby z wrodzonym niedoborem laktazy lub te z K postaci nietolerancji laktozy powinny unikać produktów zawierających cukier mleczny. Mleko krowie, kozie, owcze i inne pochodzące od ssaków mok z powodzeniem zastąpi mlekiem roślinnym, gryczanym, z ziarna gryki i soi, sojowym, rykreskaowym, z berzowego rykreskał przecinek kokosowym powstaje z wycinitego mikreska orzechów kokosowych, kukurydzianym, na bazie syropu kukurydzianego, czy owsianym i produktami wytwarzanymi na ich bazie. Osobom z nietolerancji laktozy polecane jest zwłaszcza wytwarzany z mleka sojowego ser tofu, ponieważ kreska jest dobrym źródłem wapnia i białka. Niestety, mokreska E powodowa alergię, a przy długotrwałym stosowaniu mokreska E by przyczyn problemów z tarczyc. Poza tym w sklepach jest dostateczne mleko bezlaktozowe oraz sery i inne produkty mleczne nie zawierające cukru mlecznego. Są one oznakowane napisem, nie zawiera laktozy. Warto wiedzieć, kreska E mleko, które nie zawiera laktozy, ma tyle samo wapnia, co mleko zwykłe. Kreska gdzie mokreska E by ukryta laktoza? Dania gotowe, sosy przecinek zupy, naleśniki, pieczywo tostowe, bubeczki malane, bubki do hamburgerów, margaryny, misa, pasztety, kiełbasy, serdelki, parówki, esbot koci, czekolada mleczna, krówki, cukierki tofi przecinek gotowe ciastka przecinek lody, kremy, batoniki i budynie, syropy lecznicze, polewy tabletkowe i niektóre sztuczne esbodziki. Dlatego podczas zakupów na le kreska y uwa kreska nie czyta etykiety i sprawdza, czy w eskabadzie znajduje się mleko w proszku, serwatka czy te buszcz mleczny. Nietolerancja laktozy, wideo, nietolerancja laktozy, czyli cukru występującego w mleku, to jedna z najczęściej spotykanych nietolerancji pokarmowych. Dochodzi do niej wtedy, gdy w organizmie brakuje laktazy, enzymu koniecznego do rozkładu laktozy.
Więcej na temat nietolerancji laktozy opowiada nasz ekspert, dietetyk Agnieszka Piskaba.